Bez względu na to, czy mamy jesień, zimę, wiosnę czy lato, my musimy cały czas pamiętać o piciu. Pamiętajmy o piciu, e, pamiętajmy o odpowiednim nawodnieniu i pamiętajmy o tym, że jeżeli nie pijemy w ciągu dnia, e, to mamy wysuszone gardło, mamy wysuszoną śluzówkę, a to dużo łatwiejsze jest ryzyko infekcji. Te bakterie, te wirusy, w-, w-, dużo łatwiej jest im się zagnieździć w tym wysuszonym gardle i się rozwijać. Więc pamiętajmy, pijmy. E, ja wiem, że z piciem wody, szczególnie o tej porze roku, jest problem. Em, I ja to bardzo często obserwowałam i obserwuję cały czas u moich pacjentów, dlatego kilka lat temu, w dwa tysiące szesnastym, chciałabym się Wam pochwalić, wydałam książkę, książkę Zdrowe Wody. To jest książka, która jest podzielona na cztery pory roku. To jest pierwsze wydanie, to jest drugie wydanie wzbogacone o dodatkowe, e, przepisy, bo bardzo dobrze się sprzedała. Em, I podzielone na pory roku. Chodzi po prostu o to, że tak jak w okresie, zobaczcie, wiosennym łatwo nam się pije wodę z jakimiś dodatkami, więc są różne przepisy po prostu na wody smakowe z różnymi dodatkami, ale jak wchodzimy w okres jesienno-zimowym, to w mojej książce znajdziecie inspiracje na różne herbatki z różnymi dodatkami, herbatki ziołowe, herbatki owocowe, e, i bardzo często są to też takie bardzo mm, nieoczywiste połączenia, jak na przykład woda, werbena, jabłko, rodzynki, melisa. I tutaj jest również napisane, jak zbawienny wpływ mają różnego rodzaju zioła na nasz organizm. E, więc jest to bardzo, bardzo fajna pozycja, szczególnie dla tych, którzy mają problem z piciem wody, z piciem płynów. Bardzo, bardzo Wam ją polecam.